Profesor Tutka wśród melomanów. Kilku miłośników muzyki rozmawiało o instrumentach. Zastanawiano się, który z powszechnie znanych instrumentów działa najsilniej, najbardziej bezpośrednio na słuchacza. Najwięcej głosów otrzymały skrzypce. Skrzypce, powiedział ktoś, mogą mnie doprowadzić do ekstazy. Ktoś inny ujął się za wiolonczelą, jednakże w opinii górowały skrzypce. Gdy była mowa o fortepianie, owszem, przyznano mu wiele i to, że skala duża i wygrać można wszystko, ale właśnie tego oddziaływania, tego, co może doprowadzić niemal do ekstazy, tego fortepian dać nie może. A jednak, odezwał się milczący do tej pory profesor Tutka, a jednak opowiem państwu pewne moje przeżycie. Płynąłem statkiem z Genui do Aleksandrii. Morze było spokojne, a na pokładzie zebrało się mnóstwo podróżnych. Między nimi był młodzieniec, jak mi sam mówił, na wpół Grek, na wpół Rumun, człowiek w zachowaniu się swoim trochę ekscentryczny, trochę można powiedzieć wariat, ale pianista wprost fenomenalny. Właśnie z nim rozmawiałem, gdy na pokładzie dał się zauważyć jakiś gorączkowy ruch załogi. Po chwili spokojnie morze zaczęło jakby przybierać inny kolor i wezwano nas do opuszczenia pokładu, gdyż spodziewana jest, krótko mówiąc, burza. Wówczas ten na wpół Grek, na wpół Rumun, pianista wprost <laughs> fenomenalny, spojrzał na mnie i powiedział: chcę grać. No, zeszliśmy z nim do saloniku koncertowego i pianista zasiadł do potężnego fortepianu. Ledwie uderzył w klawisze, stało się coś nieoczekiwanego. Dziób statku poszedł gwałtownie na dół, a przymocowany specjalnie do podłogi fortepian zerwał swoje więzy i odjechał na kółkach od pianisty. W ostatniej chwili chwyciłem pianistę, który z wyciągniętymi rękami pozostał na taborecie. Powtarzam, w ostatniej chwili, gdyż dziób statku podniósł się nagle w górę. Fortepian wracał. Oczywiście, że nie wróciłby grzecznie pod ręce pianisty, ale pędząc ku przeciwległej ścianie, zmiótłby po prostu człowieka.
Gdyby dziób statku wpadał tylko w dół lub podnosił się ku górze, fortepian jeździłby tam i z powrotem po jednej linii i można by obrać jakiś punkt strategiczny, aby nas nie rozpłaszczył na ścianie, ale rozszalała burza zaczęła rzucać statkiem we wszystkie strony, skręcała go, przewracała na boki. Nie można było przewidzieć, z której strony uderzy w nas już wprost rozszalały fortepian. W pewnej chwili rzuciliśmy się do drzwi. Drzwi ktoś zamknął. Grozę sytuacji powiększała ciemność, w której rozszalałe cielsko fortepianu, szczerząc klawisze i jęcząc strunami przy każdym uderzeniu o ścianę, wstrząsało widmem śmierci. Nie myśląc zupełnie o tym, że nikt treści mego wołania nie rozumie, zacząłem krzyczeć po polsku: ratunku, ratunku! Pianista to samo krzyczał, raz po grecku, a raz po rumuńsku. Wreszcie zaczęliśmy krzyczeć, mało krzyczeć, darliśmy się w języku międzynarodowym. S O S! S O S! Ktoś otworzył drzwi. W te drzwi otwarte wbiegliśmy w ostatniej chwili, bo fortepian z jakąś wściekłością, z jakąś nieprawdopodobną furią pędził za nami, aż oparł się z jękiem, łoskotem o ścianę. Proszę państwa, mówił profesor Tutka, nie skrzypce, nie wiolonczela, ale fortepian, właśnie fortepian zrobił na mnie najpotężniejsze wrażenie w mym życiu. Tego dnia, gdy szalała burza na morzu. A ten na wpół Grek, na wpół Rumun, pianista wprost fenomenalny, zasiadł do fortepianu i fortepian odjechał.